Kto? A, nie ma chętnych, żeby być pierwszym, dobra. I teraz tak, oni będą rozmawiać, w momencie, w którym ktoś zginie, idzie sobie na koniec kolejki i zaczynają rozmawiać kolejne osoby. I teraz pytanie do Państwa. W jakiej sytuacji lub w jakim miejscu znajdują się nasi bohaterowie?
Na rybach.
Łódź podwodna. Fajne. Coś jeszcze? Jakaś kontrpropozycja? Iglo. Iglo. Iglo albo łódź podwodna. Podoba mi się, może być jedno i drugie, ale na początek fajne iglo. Czyli nasi bohaterowie są w iglo. Uwaga, zaczynamy od literki A. Trzy, cztery.
A może byś tak się przesunęła, bo nie mam miejsca.
Bałwan tu stoi, nie widzisz? Nie mogę się przesunąć.
Ale...
Ciężko tak siedzieć?
Dopiero co usiadłam. W sumie to trochę mogę sobie posiedzieć.
Przepraszam, jednej rzeczy nie powiedziałem. Jeżeli Państwo zauważą w oczach przerażenie, tudzież oznaki tego, że przez pięć minut człowiek nic nie wymyśli, też krzyczymy gin, ok? Dobra.
Ekstremalnie zimno, nieprawdaż?
Fantastyczne zimno. Ja lubię, jak jest tak zimno, to mnie hartuje.
Gadasz. Mogę się przytulić?
Herbatki może byśmy sobie zrobili, co? <laughs> Wtedy się rozgrzejesz.
I lody!
Jak to lody? Skąd weźmiemy tutaj lody?
Z K D!
Kochana, dalej te lody aktualne?
E, lody to lody. Nie wiem. Nie mają daty ważności.
Ładnie, ładnie, to zjedzmy, jak są ważne nadal.
Możemy coś przekąsić.
No, zgadzam się z tobą. Zjedzmy to. Te, przynieś te lody.
Ojej, ale tu zimno.
Przecież jesteśmy w iglo, czego się spodziewałaś?
Rozumiem, że w iglo bywa tak zwykle. Zimno.
Stan faktycznie jest taki, że jest zimno zawsze w iglo.
Tobie to zimno gdziekolwiek byś nie była.
Uważasz, że jestem zmarzlakiem? Nie, mi jest zawsze ciepło.
Właśnie, to może już idźmy stąd.
Zaraz, zaraz już pójdziemy.
Okej, doszliśmy do literki Z. Brawo. Zapraszamy. To może od razu druga propozycja, jaka padła, czyli jesteście w łodzi podwodnej. Proszę.
Ale tutaj mokro.
Bardzo mokro. Widocznie sufit przecieka.
Czemu on tak ciecze?
Dlaczego? Oto jest pytanie.
Eee, tam bajki opowiadasz.
Wcale nie.
Faktycznie znalazłem się tu przez przypadek.
Gadasz, no co ty?
Hejże hej, nie mów, że zmyślam.
Instynkt mi podpowiada, że jesteśmy bardzo głęboko pod tą wodą.
Jest coś w tym, co mówisz, ale nie jestem pewien, czy się z tobą zgodzę.
Kończymy już tę podróż?
Lubię ją, dlatego ją przedłużymy.
Łączymy swoje pragnienia w tym momencie.
Możliwe, możliwe, nie rozpatrywałem tego w ten sposób, ale mogę się zgodzić.
Nieprawdaż?
Oczywiście, jest to prawda najprawdziwsza.
Przypominam swoją, sobie swoją pierwszą podróż i byłam zachwycona.
Różowo mi wtedy było, jak po raz pierwszy wypłynąłem w morze. Nic nie pamiętam.
Oczywiście nie mam, nie jestem daltonistką.
Sprawdziłeś, czy właz się zamyka?
To zrobiłem od razu, kiedy weszliśmy na ten statek, na tę łódź podwodną.
Właśnie sprawdzałem i chyba...
Uważam, że tym statkiem z moją wagą daleko nie zapłyniemy.
Właściwie, właściwie mogę się z tobą zgodzić, już zaczynamy tonąć, aczkolwiek to statek podwodny, więc może to powinno tak być.
Złap za koło ratunkowe i spływamy.
Zamieńcie się teraz, puśćcie kogoś do przodu. Ale wcale to jest hicior, po prostu. A człowiek nie wiedział, za co zginął do końca. E, Okej, to jeszcze teraz ostatnia propozycja. Gdzie jest, gdzie są nasi bohaterowie? W cukierni. Okej, a gdzieś Na pływalni, psi fryzjer.
Psi fryzjer.
Dobra, na razie niech będzie ten psi fryzjer, jesteście u psiego fryzjera. I teraz od jakiej literki zaczynamy? Już nie jest tak łatwo od A. Od G. A. Okej, potem jest H, no. No. Dobra. To zaczynamy od G, jesteście u psiego fryzjera. Proszę bardzo.
Głodny chyba ten twój piesek.
Herbaty się najadł. To głodny, jak się miał herbatą najeść?
I co, nie masz nic innego, żeby mu dać?
Jak mam mieć, jak pieniędzy nie ma, to jak miałam kupić?
Kotleta mam w torebce, może chcesz?
Lubię kotlety, sama bym zjadła.
Ładne, ładne rzeczy słyszę.
Może i ładne, ale ja tu przyszłam do psiego fryzjera, więc coś tam pani mi zaproponuje jakieś... Co tam tym psom robicie?
Nożyczki mi się popsuły, chyba raczej nie damy rady obciąć tego pani psa.
O, co pani gada? Przecież pani tu powinna mieć zestaw nożyczek.
Papiloty mogę jej zakręcić.
Yy, równe, żeby tylko były, równo pokręcone.
Strasznie pokręcone będą. Pani nie będzie wiedziała, gdzie ten pies ma oczy, a gdzie ma nos.
To dobrze, to dobrze tak ma być, jedziemy na wystawę.
Uważam, że też możemy spróbować z warkoczykami. Jamnik w warkoczykach to jest coś... Tego nie było. Snoop Dogg.
Widzę to, widzę to. Jamnik, jamnik w warkoczykach, widzę to.
Zaplatam. Od razu.
Ej, ej! To Ed.
Aha, to idziemy w te warkoczyki, tak, zgadzam się. Wybieram warkoczyki dla jamnika.
Bardzo chętnie.
Czas. Jaki to będzie czas? Ile to zajmie czasu?
Dwie, może dziesięć godzin.
Ewentualnie można było skrócić jakoś ten czas?
Faktycznie to nie. Myślę, że pójdzie piętnaście godzin.
Chyba koniec, tak? Było. Było. Dobra. Dziękujemy. Słucham? A nie wiem, ale... Bo mamy jeszcze, jeszcze jedną grę mamy. To może zagramy teraz w grę, która nazywa się Karteczki. My szybciutko wytłumaczymy, na czym to polega. Znowu sytuacja jest taka.